Pociąg pancerny pierwszy marszałek. Tu już mam kalkomanię zrobioną. O. I tu przyjechał pociąg gospodarczy pociągu pancernego pierwszy marszałek. Tutaj mamy węgiel z zapasem, znaczy węglarka z zapasem węgla do tendera. O. Tu mamy cysternę z zapasem wody do tenderów. I tu mamy wagon piechoty, wagon dowódcy, wagon dowódcy, wagon oficerski, wagon dowódcy, znaczy wagon piechoty i platformy z pojazdami wojskowymi, albo też mogą być platformy z zapasem amunicji. Dwa wagony piechoty, wagon dowódcy, wagon oficerski, wagon na wodę, zapas tendera i wagon z zapasem węgla do tenderów.
Pociąg pancerny tylko służył do walk, a odpoczywano i spano w takich właśnie wagonach. Każdy pociąg pancerny miał swój skład gospodarczy i dwa plutony drezyn. Tak jak tu jest akurat drezyna Tatra, jak one stały na poboczu i przepompowano wodę czy przerzucano węgiel, to takie Tatry się odczepiały ze składów i... Znaczy Tatry, w ogóle drezyny, bo to też były tankietki i one szły na zwiad, żeby przypatrzyć, czy nie zbliża się jakiś wróg. I tak właśnie każdy pociąg pancerny miał swój skład gospodarczy i dwa plutony drezyn do zwiadu. Pociąg pancerny ruszał przodem, w razie czego to walczył. Pociąg gospodarczy jechał za pociągiem pancernym kilka kilometrów i one tylko razem były, kiedy przesypywano węgiel do tendera lub wodę do tendera i podczas postojów i <clears throat> spania. Dodam, że jeszcze w ogóle skład gospodarczy składał się z 22 wagonów. 22 wagonów. Tutaj mam książkę. Pociągi pancerne z Legionowa. Tu mamy akurat pierwszy dywizjon pociągów pancernych. I tu na dole widzimy właśnie skład gospodarczy. W ogóle lokomotywa TP2 powinna być. I tu mamy wagony właśnie. Tu mamy też, widzimy, kuchnię polową, wagon <clears throat> mieszkalny, oficerski, platformy. W ogóle taki skład składał się z 22 wagonów. I tu mamy parowóz typu T3 polski, opancerzony, a tak wygląda nieopancerzony. Tutaj w ogóle jest książka, fajne ilustracje są. Ciekawe, tu mamy sztandar dywizjonu. I tutaj mamy też właśnie mapy, zdjęcia mapy, to mamy pociąg pancerny Śmierć. Tutaj mamy właśnie szlak, pociąg pancerny Śmierć, mapa, ale bardzo słabo tam operował, krótko to widzimy. To będzie... Aha, to są parowozy w ogóle, które zatarasowały sobie drogę po nalocie, uszkodzone zostały tory. Tutaj mamy pociąg pancerny Paderewski i mapę, jak on podróżował, gdzie walczył. Tu mamy też zdobyty przez Niemców pociąg pancerny generał Sosnowski. Tutaj mamy po nalocie uszkodzony pociąg pancerny.
Także dużo rzeczy ciekawych. Tu widzimy Niemców, jak na zdobytym pociągu pancernym Danuta. Tutaj Danuta widać bardzo dużo to
Na żywo wygląda groźniej.
uczestniczyła w wyprawach. Tutaj widzimy pociąg pancerny w asyście
50 mil, może więcej.
honorowej w czasie pogrzebu marszałka.
Przebije się pan? Mamy okno.
Mam dużo fajnych zdjęć.
Obszar niskiej Doceniam zaangażowanie jako kierownik agencji nadzorującej misję.
Może te książki polecam. Tutaj mamy pociągi pancerne z Niepołomic, to właśnie jest drugi dywizjon w Niepołomicach.
Inspektorze nie docenię Chodzi tylko o
Tu były takie pociągi pancerne jak 51 Marszałek, akurat ten u mnie jest w wersji jeżdżącej, Piłsudczyk, Śmierć.
ostatnio wylosowanego Jak Następna okazja prędzej się nie nadarzy.
I jeszcze to dwa były, bo to 5 pociągów pancernych było. To mamy typowe,
Pułkownik.
bardzo ciekawe.
Za miesiąc.
Tutaj widzimy Śmiały w 1921 roku zdjęcie zrobione. Pociąg pancerny Piłsudczyk to mamy.
Pewnie.
To jest numer 6, pociąg groźny. O, tu jest strzelec kresowy, później właśnie to był zdobyty jest. To był właśnie parowóz serii OW, który został zdobyty przez Polaków i był jako pierwszy strzelec kresowy, potem przemianowany został na pierwszy marszałek.
Zostaje nas.
No ale potem wiadomo, że wymienili parowóz na typowy polski T3, bo ten OW to jest parowóz szerokotorowy, to on w początkowej fazie operował na trasie Lwów-Kijów, zanim został przerobiony na tory normalne europejskie z normalnym rozstawem.
Obecnie Tak jest.
Mam Piłsudczyka, Śmiały to miał 53,
Siły ciała obcej opuścić pokład statkowy minutę. Sprawny. Rozrusznik sprawny. Silnik sprawny.
54 to był
Wpis alfa dostarczy.
groźny. Takie wagony miał pociąg pancerny groźny.
Jak zawsze, pamiętajcie, spinamy poślady.
Dużo jest tu ilustracji. I numer 5 jest Bartosz Głowacki, 55, pociąg pancerny. No bardzo najwięcej zasłynął pociąg, najwięcej zdziałał, Niemcom się dał we znaki.
Alfa, daj znać, gdy opuścisz
I pociąg pancerny Śmiały, bitwę pod Mokrą. Do tej bitwy dojechał potem Piłsudczyk jeszcze, ale Śmiały najwięcej sporował. Tutaj mamy drezyny pancerne. Właśnie taki, tutaj właśnie widzimy
Jest 5.
Generał Sosnowski miał właśnie taki skład: Tatrę i tankietkę na prowadnicy szynowej, a pozostałe pociągi pancerne miały właśnie układ taki: tankietka, Renault i tankietka, także tutaj jeszcze trzy zespołowe one były. I to właśnie były dwa dywizjony drezyn i one były po dwóch stronach pociągu. Tu jak widzimy, drezyna jest przed platformą. One były do zwiadów, tak, nie? Tu mamy też właśnie duże tankietki. Wszystko na temat drezyn tutaj mamy w tej książce. Na prowadnicach szynowych. Ze składów właśnie pociągów pancernych. Tu jeszcze mamy książkę Wojskowe transporty kolejowe. To jest właśnie poświęcona książka transportom kolejowym. Tutaj widzimy transport, to jest tak zwany eszelony, transport wojska, transport tutaj żołnierzy, tutaj koni też.
Witajcie, głos Ikary.
Także bardzo ciekawa też książka, też ją czytałem całą.
I ostrzegł, żeby nie leciał zbyt blisko słońca.
I to są wszystko właśnie z obrony
Aż słońce stawiło nos do morza.
z wrzesień 39. No i jedną książkę mam taką naprawdę grubą. Pociągi wojsk pancerne Wojska Polskiego 1918-1939.
Smalcowanej na zimno, wyżarzanej w amerykańskiej stali.
Tutaj mamy też są ilustracje i zdjęcia.
Odpornej na topienie.
Bardzo ciekawe. Tutaj właśnie są te tabele. A tutaj mamy właśnie jakie były wagony w pociągu gospodarczym. Jeden wagon dla dowódcy, dwa wagony dla oficerów, 8 wagonów dla szeregowców, jedna kuchnia, wagon ambulans sanitarny, wagon wartownia, wagon do amunicji, magazyn techniczny, wagon magazyn żywnościowy, warsztat elektryczno-mechaniczny, węglarka z zapasem węgla, cysterna z zapasem wody i dwie platformy na materiały techniczne, czy tam pojazdy, zapasy amunicji, tam ilustracje, jak to się prezentowały, te wszystkie wagony.
To wszystko jest, ilustracje, jak to wyglądało. I to właśnie jest, tu właśnie wszystko jest, dobra. I tak właśnie pociąg pancerny, tu na końcu platformę akurat włożyłem do składu gospodarczego i drezyna, tak jak tu widzimy, Tatra. Tylko ona akurat nie była w Poznańczyku, ta Tatra, tylko była w Generale Steczkowskim. I tak powinien prezentuje się pełny skład. Jest pierwszy marszałek i skład gospodarczy. Wiadomo, że u mnie 22 wagonów nie ma, bo by tutaj makiety brakło. O, odczepił się wagon. Czepił się wagon. Tu też się wagon odczepił, do tyłu jechał. Dobra. Jedziemy. Coś taka ciekawostka jest, że mi się to podobało, jak czytałem, że jak zbombardowane były tory przed lokomotywą, trzeba było je naprawiać, to żołnierze przenosili z jednego końca tory szyny, montowali je przed składem. Pociąg pancerny przejeżdżał na te szyny po naprawie. Znowu żołnierze przychodzili na koniec składu, rozkręcali szyny, które przenosili zaś na początek składu i tak w ten sposób przetaczali pociąg. No niestety tak nieraz było na wojnie, że musieli dać sobie radę. Także mam takie książki. Czytałem, bardzo ciekawe, na temat pociągów pancernych.